Witam serdecznie, jestem Piara Ravi. Dzisiaj wykonamy medytację z Kundalini Jogi na uczucie ekstazy w życiu i na wdzięczność. Jest to medytacja, która nazywa się Guru Gobind Singh Shakti Mantra. I ta medytacja poprzez wejście w rytm, powtarzanie mantry i pracę z oddechem wprowadza nas w stan takiej nieskończonej wewnętrznej ekstazy. Jest to takie pole, które mamy w sobie, w które możemy wejść w każdym momencie. Jest to pole wewnętrznego szczęścia, radości, odczuwania wdzięczności za to, że istniejemy, za to, że żyjemy, za wszystko, co mamy w życiu. Zwykle szukamy szczęścia na zewnątrz. Łączy się ono z wszelkimi oczekiwaniami, z czymś, co musi do nas przyjść, żeby osiągnąć stan szczęścia. A ta medytacja pomaga nam się otworzyć na stan właśnie takiej wewnętrznej ekstazy i radości życiowej, połączony z głęboką wdzięcznością, który już sam w sobie jest stanem w naszym sercu, do którego mamy dostęp. Praktykując tą medytację możemy częściej wchodzić w ten stan, możemy sprawiać, że on będzie stabilniejszy, niezależny od warunków zewnętrznych, od sytuacji, w jakiej jesteśmy w życiu. I poprzez pracę z oddechem, z mantrą i z rytmem, który jest tutaj specyficzny, ta medytacja, ta technika nazywa się Laya Yoga, wytwarzamy pewne ciepło, pewne gorąco w sobie, które pomaga nam również spalić naszą karmę, oczyszczać naszą karmę. Więc jest to bardzo piękna, mocna medytacja i będziemy pracować z mantrą, która jest jedną z mantr nasion w Kundalini Jodze, Wahe Guru. I ta mantra oznacza: jestem w ekstazie, w radości, na drodze z ciemności do światła. Wahe to będzie takie w ekstazie. Guru jest to droga z ciemności do światła. Gu jest to ciemność, Ru światło, a Gur to jest brama, przejście. I guru jest to także nasz wewnętrzny nauczyciel, nasza intuicja, dostęp do mądrości i wiedzy, którą mamy w sobie. Także będąc na drodze rozwoju, obserwując, oczyszczając swoje cienie, rozwijając się, możemy być w radości, we wdzięczności i w ekstazie. I ta mantra pomaga nam właśnie tego wszystkiego doświadczać. Będziemy brać głęboki wdech, głęboki, ale dość krótki i na jednym wydechu będziemy powtarzać całość mantry. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Dwa razy w ten sposób. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Po to, żeby wejść właśnie w taki rytm i w pewien trans Puszczamy wszelkie myśli, staramy się być w mantrze, w rytmie, w połączeniu z oddechem. I tak to wygląda technicznie. Teraz usiądźcie sobie w pozycji łatwej. Najlepiej jak jedna noga jest z przodu i pięty są połączone w jednej linii na środku. Kręgosłup jest prosty. I zaraz się podłączymy. Jeszcze chciałabym tylko powiedzieć parę zdań na temat turbanu, na temat chusty, którą mam zawiązaną na głowie, ponieważ przy tej medytacji dobrze jest zawiązać sobie na głowie chustkę, stworzyć taki turbanik, dość tutaj ciasno, żeby trzymał nam kości, głowy, mięśnie, mózg. Jest to również element technologii w Kundalini Jodze, który stosuje wiele osób, aczkolwiek nie wszyscy, ponieważ wszystko robisz tak, jak czujesz. Tak, jeżeli czujesz, że to dla Ciebie działa lepiej, wspomaga Twoją pracę w medytacji, no to wtedy stosujesz coś takiego. Ja czuję, że mi to służy i działa to w ten sposób, że trzyma to energię w nas, trzyma tutaj naszą energię, żeby pracowała wewnątrz. Kiedy pracujemy z otwieraniem górnych czakr, między innymi z taką medytacją, którą teraz będziemy wykonywać, energia może być taka bardzo otwarta, czakra korony głowy może się otworzyć i możemy być tacy lekko oderwani od ziemi, gdzieś wszędzie w przestrzeni, ale mniej w swoim ciele. A chodzi o to, żeby pobudzać przepływ energii, a jednak wracać do ciała, uziemiać się, manifestować i mieć połączenie z ziemią i z eterem. I właśnie turban pomaga nam trzymać naszą energię, żeby pracowała wewnątrz, żeby nie nastąpiło takie oderwanie, a także wspiera naszą koncentrację. Tutaj, kiedy mamy ściśnięte, jest lepsza bardziej koncentracja do medytacji. Dlatego polecam, z mojego doświadczenia polecam, mi to służy. I na początek podłączamy się mantrą Om Namo Guru Dev Namo i Mangalacharan mantrą, mantrą ochronną, zamieniając przestrzeń, jony w powietrzu w jony ochronne. Więc już zaczniemy praktykę. Wyprostuj kręgosłup, zamknij oczy, skieruj uwagę do wewnątrz. Klatka piersiowa do przodu, otwarta, ramiona rozluźnione. I poczuj swoje uziemienie, połączenie z Matką Ziemią, dociskając miednicą do ziemi. Możesz sobie wyobrazić, zwizualizować korzeń, który głęboko zapuszczasz do ziemi z czakry korzenia, która znajduje się w okolicach odbytu. Wyobraź sobie, jak podłączasz się tym korzeniem do źródła, do wnętrza Matki Ziemi, do jądra. I z kolejnym wdechem wyciągnij wysoko kręgosłup. Poczuj, jak tworzy się przestrzeń między kręgami.
Ściągnij podbródek lekko do dołu, pamiętaj, żeby nie uciekał do góry. Tutaj jest też takie zamknięcie energetyczne, które nazywa się Jula Band i w tej medytacji ważne, żeby nam nie uciekała broda do góry, tylko była lekko ściągnięta w dół. I teraz połącz dłonie ze sobą na klatce piersiowej i weź głęboki wdech i całkowity wydech przez nos. I jeszcze jeden taki głęboki wdech i wydech. I teraz wdech do Adi mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. I weź wdech, zatrzymaj powietrze. Poczuj, jak wibracja mantry rozchodzi się po ciele. I zrób wydech. Rozluźnij się, połóż dłonie na kolanach. Praca z mantrą jest to wspaniałe narzędzie, które dostraja nas do naturalnego stanu wewnętrznego piękna i harmonii. Ten stan mamy już w sobie i z powrotem się do niego dostrajamy. Ze stanu, w którym byliśmy przed praktyką, mantra pomaga nam właśnie oczyścić się i wejść w ten stan harmonii, balansu, wycisza umysł, relaksuje i również stymuluje meridiany, połączenia energetyczno-nerwowe w jamie ustnej. Mamy 84 meridiany i poruszając językiem w odpowiednie miejsca, dotykając, stymulując te meridiany, działamy na przysadkę mózgową i szyszynkę i zmieniamy też gospodarkę chemiczną w ciele, pracując z mantrą i oczyszczamy naszą podświadomość.
Więc teraz połączcie dłonie ze sobą w Gyan Mudrze, czyli kciuk połączony z palcem wskazującym, nadgarstki oparte tutaj o kolana, proste łokcie, klatka piersiowa do przodu, podbródek lekko do dołu i wykonamy przez 11 minut medytację na ekstazę życiową i na wdzięczność. Zamknijcie oczy, skoncentrujcie wzrok na punkcie między brwiami, na czakrze trzeciego oka. Postarajcie się wejść w rytm mantry i wibrację mantry. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru.
Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru.
Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru.
Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe, Wahe, Wahe Guru. I weź wdech, zatrzymaj powietrze, skoncentruj uwagę do czakry korony głowy, do czubka głowy. Poczuj, jak energia idzie do Twojej czakry korony głowy. I wydech, rozluźnij się, pozostań z zamkniętymi oczami. Obserwuj przepływ energii, przeskanuj swoje ciało. Rozluźnij się w pełni. Skoncentruj się na swoim sercu, na uczuciu wdzięczności.
Za to, że doświadczasz życia w tym ciele, tu i teraz na ziemi. Za wszystko, co Cię do tej pory spotkało, za wszystkie piękne rzeczy, piękne dary, które do Ciebie przyszły, za wszystkie lekcje, dzięki którym mogłeś się czegoś nauczyć, rozwinąć. Poczuj wdzięczność i poczuj spokój. Poprzez pracę z oddechem, z mantrą w tej medytacji uspokajamy, koimy bardzo swoje nerwy. Odstresowujemy się, głęboko relaksujemy. Poczuj ten wewnętrzny spokój, skoncentruj się na nim. I teraz ze swojego serca, z tego wewnętrznego spokoju, połącz dłonie ze sobą na klatce piersiowej i wyślemy miłość, światło, błogosławieństwo do naszych bliskich i do wszystkich istot na ziemi, śpiewając Long Time Sunshine. Zamknij oczy, skoncentruj się na tym, komu chcesz wysłać światło, gdzie wysyłasz światło. Wyślemy je do wszystkich istot i również do Matki Ziemi. May the long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on, guide your way on. May the long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on, guide your way on.
May the long time sun shine upon you. All love surround you, and the pure light within you guide your way on, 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 guide your way on. I teraz 3 razy Sat Nam na zakończenie. Jestem prawdą. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. I weź wdech, zatrzymaj powietrze. Poczuj wibrację Sat Nam rozchodzącą się po ciele. I wydech. Pokój wszystkim, światło wszystkim, prawda wszystkim, miłość wszystkim i Matce Ziemi. Dziękuję bardzo. Życzę Ci spokoju w sercu, radości, bycia w ekstazie i we wdzięczności. Sat Nam.